Witam wszystkich bardzo serdecznie. E, No troszeczkę mnie nie było, e, tak, chyba przez trzy tygodnie ani nie live'owałem, ani nie nagrywałem żadnych e, odcinków. E, No i troszeczkę ten film chcę potraktować jako informację dla was, co się będzie e, działo. Tutaj e, wybaczcie, ale będę też korzystał z lekkiej mm, ściągi, ponieważ e, troszeczkę mam przygotowane, jak będzie wyglądał e, mój kanał. Zresztą nie tylko ten kanał, e, tak, e, czyli Pan Gremlin, ale również kanał Gremlinowe Gierki, ponieważ od dzisiaj e, właśnie na obydwa kanały wracają e, regularne filmy. Jeżeli chodzi o kanał Gremlinowe Gierki, to tam e, w ciągu tych trzech tygodni nieobecności przygotowałem ponad, e, chyba ponad, czy około, około sześćdziesięciu, około sześćdziesięciu filmów. E, I one są już zmontowane, są już przygotowane do części, już mam przygotowane e, miniaturki, w związku z tym na pewno przez najbliższych dwanaście tygodni, e, tak, od poniedziałku do piątku o dwunastej piętnaście będą pojawiały się na tym kanale filmy. E, najwięcej mam tam z Dead by Daylight, ale mam też z Phasmophobii. E, będą oczywiście, jeżeli będziecie chcieli, tak, to tam jest też szansa, ponieważ no, dwanaście tygodni to kupa czasu, to są prawie trzy miesiące, e, to będziemy mogli również na tamten kanał dawać czasem filmy dwa razy dziennie. Mi to nie przeszkadza, e, a myślę, że materiału wystarczająco jak najbardziej e, będzie. Także zachęcam do subskrybowania również tamtego kanału. Link jest oczywiście w opisie. Od dzisiaj wracamy również z live'ami. Live'y, tak jak to przed przerwą miało miejsce, od poniedziałku do piątku będą odbywały się na Twitchu, czyli twitch kropka tv slash gremlinpan. I to będą live'y od godziny osiemnastej. Będę starał się troszeczkę grać w Minecrafta, w C S A. Myślę też, że w piątki zrobimy sobie taki dzień, w którym będę starał się troszeczkę więcej grać z wami, widzami, tak? Także osoby, które będą aktywne pod filmami, to jak najbardziej będą brane pod uwagę do, do wspólnej tutaj gry. Natomiast live'y sobotnie to będą live'y, które będą odbywały się na moim kanale głównym na YouTube, tak, czyli na youtube kropka com slash Pangremlin. I te live'y będą się zaczynały mniej więcej około godziny piętnastej, szesnastej. Wyjątek będzie tam na, w lipcu chyba będą dwie takie soboty, w których mogę mieć problem z, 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 z prowadzeniem takiego live'a, ale o tym na bieżąco będę was informował oczywiście na moim Instastory, bo ostatnio troszeczkę też więcej zacząłem się udzielać na Instagramie, także link również jest w opisie i, i zachęcam do e, followowania mnie na Instagramie, ponieważ tam częściej e, pojawiają się informacje właśnie dotyczące takich live'ów, tak mniej więcej co będzie, e, jakieś też informacje o konkursach, ale również e, znajdziecie troszeczkę zdjęć z takiego mojego prywatnego życia, tak, czy, czy jakieś informacje z prywatnego życia, takie jak chociażby ostatnio jak mieliśmy rocznicę z Basią, jakie fajne, jakie fajne muffinki dla mnie przygotowała, więc, więc troszeczkę się też w trakcie tej naszej, mojej nieobecności działało. No ale dobrze, jeżeli chodzi o kanał główny. Dobra, jeszcze nieczym, nieczym wrócimy do kanału głównego, to jeszcze jedna bardzo ważna informacja. Przed przerwą miał odbyć się turniej, turniej piłkarski z, e, na Sportcrafcie. E, on się nie odbył tam z, z różnych przyczyn. E, jednakże to nie, ja nie chciałbym, żeby to było w ten sposób, że o, Gremlin obiecałeś nagrodę, tak, tam dwie dyszki dla każdego zawodnika, który wygra turniej, tak, bo, bo to tam e, drużynówka, e, więc, więc pula nagród osiemdziesiąt złotych e, dla drużyny do podziału. E, I nie chciałbym, żeby to po prostu przepadło. W związku z tym jak najbardziej ta, mm, ten turniej się odbędzie. Ja tutaj rozmawiałem z kapitanami drużyn, które się zgłaszały i te zawody odbędą się ostatecznie siedemnastego lipca, jeśli dobrze pamiętam, w razie czego tutaj wam się pojawi korekta z datą. Także jeżeli ktoś jeszcze się nie zapisał, to tutaj w karcie jest film, pod którym możecie zapisać własną drużynę. Ewentualnie, jeżeli już byliście zapisani, to skorygować skład, no bo wiadomo, że na tej przestrzeni czasu coś mogło się zmienić. No i mam nadzieję, że tym razem ten turniej dojdzie do skutku. Wracamy również z Discordem. Discord mimo ataku tutaj różnych durni i debili będzie tutaj jakby kontynuowany. Troszeczkę się zastanawialiśmy, czy, czy jest sens jakby kontynuować Discorda. Ale myślę, że na temat Discorda i, i, i całej w ogóle zaistniałej tej sytuacji ja się jeszcze wypowiem w osobnym filmie. I ja już mogę zapowiedzieć ten film, postaram się go przygotować na przyszły czwartek e, i będzie to film jakby tak dodatkowy na moim kanale, nie będzie to film regularny, tak, on się może pojawić w jakichś tam innych godzinach, oprócz filmów, które są przygotowane na co dzień. Ponieważ na kanale, to już mogę powiedzieć, w e, będą nowe też nowe projekty. W poniedziałki zaczniemy projekt Parkour, ponieważ jak wiecie, jestem strasznie gównianym graczem w Minecrafcie, jeżeli chodzi o parkury i chciałbym to zmienić. Chciałbym to zmienić, dlatego tutaj poprosiłem Dyzia o, o pomoc. Dyzio przygotował mi już jakąś mapkę. W momencie, w którym wy to oglądacie, ja jeszcze tego nie nagrałem, prawdopodobnie wezmę się za chwilę, ponieważ do tej nagrywki, ponieważ Dyzio mi już tą mapkę przygotował i będę no jakby tą taką pierwszy taki trening parkurowy odbywał. Będą z tego odcinki. I tutaj też informacja dla was, jeżeli wy byście mieli jakieś ciekawe mapki parkurowe, też na razie powiedzmy z jakimś takim niewielkim stopniem zaawansowania, dajcie znać w komentarzu, podeślijcie informację, bądź wyślijcie mi na Discorda. Je przetestujemy, zobaczymy, postaramy się coś z nimi nagrać i mam nadzieję, że po zakończeniu projektu parkour będę już całkiem dobrym parkurowcem i na live'ach nie będziecie się nabijać, że nasz polski Dream bądź polski Tobiasz, tak, tylko jednak coś tam będziemy o poziom wyżej od gówna. Więc będzie to. Będzie też seria nagrywana na Xboxie. Więcej szczegółów wam nie zdradzę. Mam już nagrane pierwsze trzy odcinki. Ona będzie we wtorki. W środy będzie ponownie Minecraft. Będzie tutaj prawdopodobnie albo w środy i w piątki Realcraft, albo w, w środy będzie jakiś odcineczek z serwera, na który jestem zaproszony i prawdopodobnie będę na nim również nagrywał. Więc, więc jest na to szansa, że, że za chwilę gdzieś tam się taka informacja pojawi. Ale to będę pewnie na karcie, na, na Instagramie, na social mediach tam informował, tak, bądź na Instagramie, bądź też pewnie na karcie społeczności, także bardzo zachęcam do followowania. W czwartki, w czwartki wrócimy do serii, serii Turmoila. Tu już mam przygotowanych sześć chyba odcinków, także też przez sześć najbliższych czwartków będziemy cisnęli Turmoila. Być może jeszcze Turmoila. Dajcie mi w ogóle znać, czy chcecie, żebyśmy Turmoila nagrywali również na live'ach, i go ogrywali, czy tylko i wyłącznie robić go jako osobne odcinki. Także chętnie bym dostał informację. W piątek, w piątek będę nagrywał serię z Realcrafta. Graliśmy to na live'ie przed, przed przerwą. Wiem, że wam się spodobało. Wiem też, że Alligator myśli o tym, żeby w przyszłości, jak będzie tworzył kolejny serwer Orkenousa, że będzie on oparty właśnie o Realcrafta, także mm, możecie to oglądać mm, i zachęcam do oglądania, również żebyście dowiedzieli się czasem, e, jak pewne rzeczy tam e, pozyskać, stworzyć, e, czego unikać, bo no tam wszystko chce nas zabić i to jest naprawdę ciężki Minecraft, nie tylko pod kątem e, przeżycia, ale też przede wszystkim pod kątem jakichś różnych technik e, i mechanik gry, bo nawet stworzenie e, głupiego kilofa jest nie lada wyzwaniem i to nie jest prosta sprawa, ale to e, no, w piątek zobaczycie. E, I tak, tak to wygląda. E, Ostatnią taką informacją jest fakt, że też inna rzecz, którą wam obiecywałem, a która też trochę z waszej winy oczywiście nie wyszła, to obiecywałem, że jeżeli dobijecie do trzech tysięcy pięćdziesięciu subskrypcji, to zorganizujemy live'a z giveawayem i myślę, że zrobimy ponownie ten konkursik, tylko zrobimy go na troszeczkę innej zasadzie, ponieważ ja wtedy wam dałem jakiś totalny deadline i, i wam się po prostu nie udało tego osiągnąć w tym deadline'ie. W związku z tym teraz daję wam taką informację, że w pierwszą sobotę po osiągnięciu progu trzy tysiące sto pięćdziesiąt subskrypcji na moim kanale będzie organizowany właśnie taki giveaway. Będą tam do wygrania skiny, będą do wygrania kody PaySafeCard, ale też i parę nagród rzeczowych, także zachęcam. No i co, ja już dłużej nie przedłużam, bo to już widzę, że tej surówki mam prawie dwanaście minut, a, a to też nie o to chodzi. Także dzięki za to, że jesteście. Postaram się, żeby materiały były dużo, dużo częściej. No i staramy się pracować oczywiście nad jakością, tak samo z Gammowiczami, do których linki macie w opisie. Także dzięki, trzymajcie się, siema!